Witajcie kochani, dzisiaj tak szybciutko chcę Was zachęcić do zrobienia rozsad. Chociaż rozsady kojarzą nam się bardziej z lutym, z marcem, ale naprawdę teraz też jest dobry czas do zrobienia rozsady warzyw, które jeszcze będą cieszyć nas tego roku. I wiecie, ja mam bardzo dużo groszku, bobu i teraz muszę wysiać sobie warzywa, żeby one podrosły. Kiedy skończy się bób i skończy się groszek, to ja sobie już takie solidne rozsady posadzę. I po pierwsze wysiałam sobie tutaj ogórka, bo mam bardzo fajną konstrukcję na ogórki. Niedawno dawałam shorta o groszku. On ma 1,5 metra, jest wielki, super już plonuje. Myślę, że on pociągnie jeszcze z 2 tygodnie, bo niestety pojawił się już szkodnik. Widzę już takie jajeczka, larwy, stronkowca, więc myślę, że on 2 tygodnie pociągnie. Nie wiem, może wiecie, jak się go pozbyć nie chemią, bo z tego, co czytałam, to tak niewiele jest. W tamtym roku nie miałam tego problemu, w tym jest, więc jeżeli ktoś z Was poleca, nie wiem, czy sodę, czy wodę utlenioną, czy inną miksturkę taką naturalną, to chętnie przeczytam w komentarzu. Następne co? Buraczki. Super mi się udają buraki z rozsady. Wtedy jest małe prawdopodobieństwo, że je posiejemy za gęsto, no i one już będą dość duże. Jeżeli nawet za te 2-3 tygodnie je wysadzę, no to przecież one spokojnie sobie urosną. Bób też już wiąże strąki, więc myślę, że spokojnie za te 3 tygodnie już będzie bób, bo strąki niektóre już są całkiem fajne. I fasolę szparagową na drugi rzut. Także tutaj mam już raz, dwa, trzy miejsca, a tak naprawdę jeszcze mogę sobie coś dosiać, bo jeszcze będę miała dwie zwolnione miejscówki. Myślę też o kalarepce albo jakiejś wczesnej kapuście. No zobaczymy. W jednym miejscu też bym chciała jeszcze wysiać po tym marchewkę, po jakimś groszku czy bobie. Może niekoniecznie to jest tak w płodozmianie, że to takie super, ale ponieważ mam mało marchewki, a już nie mam <laughs> miejsca, no to pomyślmy nawet lipiec, sierpień, wrzesień, jak ona urośnie, to spokojnie, przecież mogę włókniną przykryć jeszcze w październiku, marchewka sobie poradzi. Więc ja zachęcam do robienia rozsad, żeby jeszcze wykorzystać tą samą grządkę pod 2 plony. Możecie naprawdę spróbować, jeżeli nigdy nie próbowaliście, a będziecie zadowoleni i zbiorów będzie więcej. Oczywiście tutaj te wszystkie nasionka sobie przykryję ziemią, podleję. I tylko jeszcze powiem, że buraczka to w takim multiplacie dość małym sadzę.
To jest, nie wiem, 2 cm na 3, 2,5, no nie wiem, jakoś tak. One są dość małe i tutaj rzucam tylko po jeden, dwa nasionka. Ogórki to już są większe, to są P7, doniczki po 3 ziarenka, bo ja tak robię. I na fasolę to już jest P8, troszeczkę większe i one tutaj po 3 ziarka też tak robię. Także to wszystko przysypuję teraz ziemią, podlewam i daję do tunelu foliowego. Niech tam sobie spokojnie rośnie.